Właśnie przyjechałem do magazynu FDW, aby sobie wziąć drugą kurtkę do kombinezonu Krakena, bo jutro mam płynąć z Jackiem na ryby i trochę mi szkoda, kurda, go upaprać, bo chodzę sobie w nim po mieście, fajnie wyglądający, cieplusieńki. A wiadomo, jak to na ryba, zaraz jakiś sandacz się do mnie przyklei albo sumem się wymarzy tym śluzem, no to troszkę mi szkoda. No niestety nie ma w tym momencie, dopiero 10 grudnia przyjeżdża dostawa, 450 sztuk, moi drodzy. Ale nie czekajcie do ostatniej chwili, bo już teraz na Zadzior.pl możecie sobie te kombinezony zamówić w preorderze. Tak. I nie czekajcie do ostatniej chwili, bo ponad połowa już jest klepnięta, już jest zamówiona. Więc myślę, że warto, bo no kurczę, taka kurteczka ze spodniami 499 na prezent dla siebie albo dla kogoś pod choinkę, moim zdaniem bardzo dobry pomysł. A, no i życzcie mi szczęścia, co bym złowił tego sandacza, którym się będę mógł wypaprać, bo wiecie, jak to nad Wisłą bywa. Trzymajcie się, cześć!